Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Fakt, nie było dawno na kanale żadnych filmów, a to dlatego, że przypadłam trochę w otchłani nicości. A tak naprawdę chodzi o to, że miałam bardzo, bardzo dużo spraw na głowie. Przede wszystkim sprawy rodzinne, które niestety mnie pochłonęły, ale również w firmie bardzo dużo się działo. W efekcie przez ostatnie półtorej tygodnia spałam po 2-3 godziny. W dodatku jeszcze dopadła mnie moja bezsenność. I jak powiecie mi, że bezsenność bierze się właśnie ze stresu, być może, jakaś część na pewno, chociaż ja mam coś takiego, że nawet mam bezsenne noce w momencie, kiedy mam super okres w swoim życiu, jestem mega zadowolona i mega szczęśliwa, więc myślę, że tutaj to akurat miało jakiś mały wpływ, tylko po prostu wiele rzeczy się tutaj skumulowało. Mam dla Was bardzo fajną informację na samym początku filmu. Na profilu Windy Schodowe, link będzie oczywiście w opisie, trwa konkurs, gdzie można wygrać takie specjalne krzesełko, które wjeżdża po schodach. Więc jeżeli, nie wiem, jesteście osobami starszymi albo macie w rodzinie osoby starsze, które mają problem, żeby wejść po schodach, na przykład w domku na pierwsze piętro, albo sami poruszacie się, ale jednak schody sprawiają Wam duży problem, chociażby nawet na klatce schodowej, to możecie wziąć udział w konkursie. Do wygrania jest właśnie jedno takie krzesełko, które wjeżdża po schodach wraz z montażem. Myślę, że jest to naprawdę świetna okazja, żeby wziąć udział w takim konkursie i być może uda Wam się wygrać taką fajną nagrodę. Oczywiście, jeżeli chcecie zasięgnąć większych informacji, to zapraszam Was na stronę Windy Schodowe albo na moją stronę na Facebooku, czyli Magdalena Augustynowicz otra vida. Linki będą w opisie, przeczytajcie dokładnie założenia konkursu i mam nadzieję, że weźmiecie w nim udział, bo jest to fajna inicjatywa. Po wielu, wielu dniach ciężkiej pracy mam wreszcie dzień dla siebie. Wstałam dzisiaj o godzinie 9, odpoczęłam, wyspałam się. Teraz jest przed godziną 11 i za chwilę wychodzę. I co prawda się śpieszę, to będzie to dzisiaj dzień na spokojnie. To znaczy, mam dużo planów, ale są to plany osobiste. Jak widzicie, wskoczyłam w zwykły biały t-shirt. Dodatkowo założę pewną bluzę, która jest totalnie, wiecie, taka codzienna i nawet nie macie pojęcia, jak mam ochotę właśnie wskoczyć w takie typowe codzienne ciuchy. Ale o tej bluzie opowiem Wam później. Dodatkowo założyłam sobie komplet bransoletek i to jest tak. Bransoletka z Pandory to tutaj, a to jest bransoletka, którą również dostałam niedawno, a Pandorę dostałam na urodziny. I bardzo mi się ten zestaw tak razem podoba, złączony. Myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. I mam nadzieję, że dzisiaj taki typowy dzień na spokojnie i wreszcie dzień dla siebie przypadnie Wam do gustu. I mam nadzieję, że ten vlog mi wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Przepraszam bardzo, że ostatni klip był taki trochę urwany, ale zobaczyłam na zegarku, że muszę wychodzić, bo jeszcze troszkę się spóźnię, więc musiałam tak uciąć. Jestem już na zewnątrz, jak widzicie. Musiałam pójść zanieść zamówienie z Avonu dla mojej klientki i teraz uciekam do Rossmanna, ponieważ dostałam w piątek wypłatę Więc chcę pójść kupić nowy tusz L'Oreala Bambi, bo słyszałam o nim dużo fajnych rzeczy i myślę, że przetestowanie go będzie czymś ciekawym. Jestem z siebie bardzo zadowolona, ponieważ udało mi się skoczyć do Rossmanna. Akurat u nas Rossmann jest niedaleko tunelu kolejowego, więc nie jestem spóźniona. Czekam teraz na mojego gościa i mam nadzieję, że pociąg bardzo się nie spóźni. I powiem wam szczerze, że byłam bardzo zadowolona, bo wczoraj szukałam tego tuszu w jednym Rossmannie w Redzie, ale niestety go nie było i podobno bardzo szybko schodzi ta nowość. A ja chciałam go przetestować, bo widziałam wiele fajnych recenzji oraz moja koleżanka go kupiła i jest z niego mega zadowolona, więc stwierdziłam, że ja również chętnie go przetestuję. I też mam czasami taką potrzebę, żeby jednak pomalować to oko na jakieś ważne spotkanie, więc tusz dobry zawsze się przyda. W sumie to mam jeszcze kilka nowości z Oriflame i z Avoną, ale to wam pokażę już wieczorem, jak wrócę do domu. Trochę się martwiłam, bo w nocy strasznie padało, chociaż wczoraj w ciągu dnia było ciepło i fajnie, to w nocy się rozpadało i martwiłam się, że dzisiejszy dzień nie ułoży się zgodnie z moimi planami, ale na szczęście wypogodziło się, jest teraz w miarę fajnie. Ja mam na sobie bluzę i jest to bluza, którą nosiłam w liceum i powiem wam szczerze, że po tylu latach ona nadal na mnie pasuje, po prawie 12 latach od skończenia liceum, więc jestem mega zadowolona, mogę się zapiąć, mam jeszcze luz, więc jest to naprawdę piękny dzień. Wybaczcie mi małe przyświetlenie, ale niestety zbunkrowałyśmy się z Martą w najfajniejszym miejscu w restauracji. Jesteśmy w Redzie, w Sapori. To jest restauracja tuż koło aquaparku. Ja już mam tutaj swoje danie, czyli bruschettę, bo już mnie Marta poprawiła, że nie bruschetta, tylko bruschetta. I już wiecie, kto jest też dzisiaj moim gościem. Zaraz wam pokażę Marta, ale na razie nie, <laughs> więc pozwólmy jej spokojnie zjeść.
Dajcie mi chrupać.
Tak, <laughs> dajcie Marcie chrupać, bo Marta, ty masz co?
Focaccię?
Focaccię, tak, focaccię. I też zamówiłam fajną owocową herbatę. Strasznie mi ten kadr denerwuje, że on jest taki przyświetlony, ale niech będzie. Mam nadzieję, że spędzimy dzisiaj z Martą fajny dzień. Pogadamy sobie, wiecie, wypijemy herbatę, zjemy coś. Później też jestem umówiona jeszcze w Auchan i też idę na małe zakupy, ale o wszystkim wam będę mówić na bieżąco. Pogoda nas zaskoczyła, bo jest naprawdę ciepło i tak Marta się już śmieje, bo jest o pogodzie. Więc nawet Marta się ubrała dużo grubiej i później było jej za ciepło, bo nagle wyszło słońce i wiecie, zrobiło się naprawdę fajnie. Taka typowa złota jesień.
W Gdyni jak zwykle zimniej.
Słucham?
W Gdyni jak zwykle zimniej.
No tak, a dziwisz się przy morzu, że jest zimniej? <laughs> Tak, gdy jest zimno. O, i już Marta zjadła, więc mogę zaraz wam ją pokazać. Marta oczywiście jak zawsze ma ładny kadr.
I jestem palemką.
Tak. W ogóle oglądałam ostatnio twoje Q&A i wiem, o co chodzi z palemką.
To jest palemka, a jeszcze jest fifroczek.
Tak, więc fajny masz nazwę ogólnie tych swoich fryzur. I musisz przyznać, że fajny jest tutaj ten, nie, róg, taki kanapowy.
Tak. Bardzo mi się podoba, że jest tak niebiesko.
A jeszcze tutaj pokażę, Marcie się podobają te płytki, nie?
Te płytki
Tutaj.
są piękne. W moim ulubionym kolorze.
No o.
Wcale nie żółtym.
O właśnie, twój ulubiony kolor to nie żółty, to jest aż dziwne. No, możecie zobaczyć, w ogóle masz fajną bluzkę, już ci mówiłam, nie? W koty.
<laughs>
To jest znana bluzka na moich kanałach ogólnie. Starek świat.
Ale inaczej ją zobaczyć na żywo. No, dobra, to wracamy do jedzenia, nie? Odezwiemy się później. Mamy niezłe przygody. Nie wiem, czy mnie będziecie słyszeć, ale jest okropna ulewa. Wyszliśmy z Martą posiedzieć na dworze w akwaparku, w takim barze na zewnątrz, pod parasolami, bo kropiło. I tak trochę niestety tu utknęłyśmy, bo leje niesamowicie i zanim byśmy weszły do środka, to będziemy całe mokre. Tym bardziej, że Marta przesuwała ławki, żeby mogła wjechać. Więc trochę utknęłyśmy, ale w sumie dobrze, że tu przyszłyśmy, bo chciałam Martę zabrać do Auchan na spacer i jakby tak nas złapało na polach, gdzie nie ma się nawet skryć, to by było ciekawie. Więc jak widzicie, przed chwilą była piękna pogoda, o której mówiłam i tak znowu gadam o pogodzie, a teraz nagle zaczęło lać, więc kocham po prostu to miasto i tą zmienność pogodową nad morzem. Uwierzcie mi, jest niesamowita.
O!
Jest za 15 czwarta i przed chwilką wróciłam do domu. Odprowadziłam Martę na SKM-kę, a że miałam około półtorej godziny do mojego <laughs> kolejnego spotkania, to stwierdziłam, że nie ma sensu chodzić po dworze, tym bardziej, że jest taka niestabilna pogoda, więc wróciłam napić się ciepłej herbaty, wiecie, troszeczkę odpocząć. Stwierdziłam więc, że wykorzystam ten wolny czas na pokazanie Wam nowych produktów, które będę teraz testować. I jeżeli będzie się światło zmieniać, to wybaczcie, ale dzisiaj jest tak niestabilna pogoda, że raz jest słońce, a za 3 minuty wychodzi chmura i jest ciemno. W tej chwili na szczęście kadr jest w miarę jasny, ale za oknem jest znowu już ciemno, więc mam nadzieję, że nie będzie padać i będę wychodzić, bo szczerze mówiąc nie chciałabym zmoknąć. I pierwszą rzeczą, którą zamówiłam, jest to produkt z Oriflame. Jest to woda kolońska. Jest to nowy typ właśnie czegoś takiego jak wody perfumowanej, takiego produktu zapachowego. I ona się nazywa Sensity Pink Bloom. Dlaczego wybrałam ten zapach? To proste, dlatego, że jest o zapachu piwoni, a jak wiecie, to jest mój ulubiony zapach. Co prawda dzisiaj użyłam perfumy, no bo jednak szłam na spotkanie, ale naprawdę pachnie rewelacyjnie. Coś czuję, że to będzie po prostu taka moja woda kolońska na co dzień. I niektóre z tych wód nie mają atomizera, a akurat ta ma, więc bardzo mnie to ucieszyło. Moja siostra właśnie zamówiła też z Oriflame najpierw jedną wodę kolońską bez atomizera, a później drugą z atomizerem, różne zapachy i była bardzo zadowolona. Mówiła, że zapach się bardzo długo utrzymuje, dlatego się zdecydowałam. I to jest bardzo duża butla, ponieważ to ma aż 200 ml i ciekawa jestem, w jakim długim czasie to zużyję. Ale ostatnio udało mi się zużyć jedną taką wodą też toaletową I większość perfum, które ostatnio zamówiłam właśnie w Oriflame, więc stwierdziłam, że mogę sobie pozwolić na coś fajnego, coś kwiatowego, bo już dawno nie używałam czegoś typowo kwiatowego. Kolejnym produktem jest maseczka do twarzy z Avonu i jest to Clear Skin maseczka, która ma powodować redukcję zaczerwienień oraz wyprysków. I muszę przyznać, że jestem bardzo ciekawa tego produktu, bo ona ma być jelly mask, więc powinna nam się zrobić troszeczkę taka pianka, galaretka, która ma też, wiecie, troszeczkę tak nam się pienić na twarzy. Jestem bardzo ciekawa. Przy okazji chciałabym Wam pokazać, jak ona wygląda, bo zobaczcie, ona ma taki fioletowy kolor. Pachnie dosłownie jak ten mój ulubiony tonik z kwasem salicynowym, więc tutaj na pewno będzie łagodzić stany zapalne. I jestem bardzo jej ciekawa. Jak ją przetestuję, to oczywiście dam Wam znać. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Ogólnie ta seria Clear Skin z Avonu jest bardzo dobra i mogę Wam ją spokojnie polecić, więc wezmę się za testowanie nowej maseczki. Chociaż ostatnio nie mam jakichś wybitnych problemów z wypryskami. Jedyne co to oczywiście na brodzie, ale stwierdziłam, że warto przetestować nowy produkt. Jak wiecie, ja od dłuższego czasu nie używam podkładów. Chyba ostatni raz miałam podkład na twarzy w Bydgoszczy i na koncercie w Aquaparku, więc użyłam go raz na miesiąc. Ale zdecydowałam się na nowy podkład, bo chciałam go przetestować i to jest Power Stay 24 godziny. I jestem mile zaskoczona, bo Avon wreszcie wprowadził najjaśniejszy kolor Porcelain, co bardzo mnie cieszy, bo niestety Ivory jest dla mnie zawsze zbyt żółty i niestety większość podkładów Avon troszeczkę ciemnieje o te pół tonu ton i zawsze jednak był mi lekko przyciemnawe. A to jest właśnie Porcelain i sprawdzałam jego kolor, jest piękny, bo jest neutralny, nie ma ani takich żółtych tonów, ani różowych, może minimalnie troszeczkę różowych tonów, ale tak dosłownie znikomo. I wiecie co? On nie oksyduje. Nałożyłam go na rękę i nie ciemniał, więc jestem bardzo ciekawa tego produktu. Ogólnie chciałam go dzisiaj nałożyć, ale wiecie co, nie zdążyłam, nie wyrobiłam się, bo miałam wstać wcześniej, ale stwierdziłam, że wolę się wyspać i troszeczkę dłużej poleżałam w łóżku, więc już dzisiaj nie zrobiłam makijażu, ale na pewno przetestuję go we wtorek, bo we wtorek mam ważny dzień, ważne spotkania i we wtorek też będę nagrywać vloga, więc będziecie widzieć, jak ten produkt się zachowuje. Już dawno nie miałam podkładów z Avonu, naprawdę. Już tak naprawdę nie pamiętam kiedy. W sumie to używałam tylko jeden podkład z Avonu. Tutaj Wam wstawię zdjęcie, który, więc naprawdę jestem jego bardzo ciekawa. Mam tutaj również produkt, który bardzo chciałam przetestować i jest to Flashlight FX i to jest rozświetlacz w płynie. Mam ogólnie bardzo fajne opakowanie. I to była oczywiście ta kolekcja letnia, ale ja też ostatnio długo nie zamawiałam z Avonu, więc troszeczkę słabo. Jestem lekko spóźniona, ale wiecie co, dobry rozświetlacz nigdy nie jest zły. Poczekajcie, położę sobie opakowanie. I to jest taka buteleczka.
Ja już ogólnie otwierałam ten produkt i jedyną wadę, jaką do tej pory znalazłam, to jest to, że on strasznie śmierdzi. Naprawdę, o, wariujące światło. Więc jestem ciekawa, jak będzie się utrzymywał. Ma ładny błysk, naprawdę wygląda fajnie. Nie będę Wam teraz robić swatchu na ręku, bo to i tak nie widać, bo to jest rozświetlacz. Postaram się go właśnie nałożyć razem z tamtym podkładem, to zobaczycie, jak wygląda po prostu na twarzy. Fakt, dawno nie kupowałam nowych produktów, bo albo kupuję w kółko to samo, wiecie, jak kredka do brwi, czy też, nie wiem, ulubiony puder. Więc ostatnio stwierdziłam, że trzeba troszeczkę nowych produktów potestować, tym bardziej, że niektóre już mi się kończą, na przykład jak podkład, pomimo tego, że no, jednak mało ich używam, czasami się kończą. I tutaj przy okazji Wam pokażę ten tusz, który dzisiaj kupiłam i to jest L'Oreal Bambi Eye False Lashes. I powiem Wam szczerze, że jestem jego bardzo ciekawa. Tak jak mówiłam, moja koleżanka mówiła, że jest bardzo zadowolona z tego tuszu. I przy okazji pokażę Wam, bo ja już oczywiście go otworzyłam. I miałam szczęście, bo przyjechała nowa dostawa do mojego Rossmanna, jednego z dwóch Rossmannów w Radzie. I wiecie co, dostałam z szuflady jeszcze przez nikogo nie ruszany produkt, więc jest super. I pokażę Wam, jak wygląda. Zobaczcie. Ta szczoteczka jest bardzo duża, już dawno nie używałam takiej włochatej. Ja jestem zwolenniczką bardziej szczoteczek silikonowych, ale jak jest dobra włochata szczoteczka, to też jest fajnie. Więc jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi. I nic więcej nie kupiłam w tej promocji w Rossmannie, to jest mój jedyny produkt. I on kosztował 33 zł mniej więcej, czy 32,50 teraz na tej promocji, więc chyba było na jego 50%. I troszkę się wkurzyłam, bo wczoraj byłam, jak wam mówiłam, w drugim Rossmannie, który jest na drugim końcu miasta i tam tego tuszu nie było, był wykupiony i wiecie, co się okazało? Że ten tusz jest niedostępny do zamawiania online, bo chciałam sobie zamówić paczkę do Rossmanna i niestety jest niedostępny, więc udało mi się go na szczęście dzisiaj upolować w drugim Rossmannie, więc jestem bardzo zadowolona. Jak widzicie, jestem już na zewnątrz i trzymam Was na tym małym statywie. Jestem ciekawa, czy taka perspektywa chyba będzie ciut lepsza. Jest jednak ten aparat odsunięty od twarzy. Z tym nowym statywem, a, bo wy nic nie wiecie, nie nagrywałam vlogów. Zamówiłam nowy statyw z AliExpress. Jak wrócę do domu, to wam go pokażę, ale niestety nie mieści mi się do tej nowej torebki, jest za długi, bo zamówiłam go w rozmiarze takim M chyba, tak M. Ale myślę, że właśnie sprawdzi mi się do przedłużenia ręki, więc zobaczymy. Najwyżej będzie mi wystawał z torebki, ale już teraz go nie zabierałam. Jest około godziny 17:15 i idę właśnie do Auchan. Jestem tam umówiona z Alą, ale nie gwarantuję wam, pewnie Ala nie będzie miała ochoty się pokazywać, bo to jest, wiecie, prywatne spotkanie. Przy okazji chciałam zrobić małe zakupy, bo chciałam kupić Wiedźmina na PS4, bo już obeszłam wszystkie najciekawsze gry i teraz mam ochotę. Wiecie co, gram trochę w Spidermana i jakoś ta gra mi nie podeszła. Nie wiem, może z czasem do niej wrócę. Na razie nie jestem do końca zadowolona, więc zobaczymy. Ale mam nadzieję, że Wiedźmin będzie, bo widziałam, że jest na jego promocji i kosztuje tylko 100 zł, więc naprawdę byłoby super.
I chcę też kupić sobie płytkę Patrycji Markowskiej z Grzegorzem Markowskim, bo niestety do tej pory nie miałam środków, a teraz mam troszeczkę wolnych środków, więc może się uda, mam nadzieję, że będzie dostępna. Pogoda jest strasznie dziwna, bo z jednej strony jest ładne niebo, z drugiej są okropne chmury, więc to będzie ruletka, czy nie zmoknę, więc jeżeli dojdę i będę z mokrą kurą, jak się z wami przywitam w Auchan, to będzie naprawdę ciekawie. Dobra, no ja śmigam, bo jak jadę i nagrywam, to jadę troszeczkę wolniej, żeby siebie nie zabić ani nikogo na ulicy, więc schowam aparat i skupiam się na drodze. Jak widzicie, jestem w Auchan i co prawda nie odzywałam się do was dobrą godzinę, a to dlatego, że wypiłam kawę, pogadałam sobie na spokojnie z Alą i potem poszłyśmy na zakupy. I powiem wam szczerze, że byłam wkurzona, bo byłam w dwóch sklepach i nie mogłam znaleźć gry, którą chciałam kupić i dopiero w Empiku mi się udało. I zobaczcie, mam Wiedźmina 3, Dziki Gon i to jest edycja roku na PS4, czyli zawiera wszystkie dodatki, a mianowicie Serce z Kamienia, Krew i Wino oraz 16 DLC, więc bardzo, bardzo się cieszę. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatnio grałam na konsoli, przynajmniej z 2 miesiące temu. Nie wiem, tak jak wam mówiłam, nie mogę coś się przełamać do tego Spidermana, bo mimo, że gra wydaje się być ciekawa, to nie wiem, czy ten system walki jest taki toporny, czy o co chodzi. Dajcie mi znać, jak wam się gra Spidermana. Jakoś mnie nie porwało, a zawsze chciałam spróbować grać Wiedźmina. Trochę żałuję, że nie ma poprzednich części na PS4. Może kiedyś zrobię reedycję, bo chętnie bym poznała poprzednie przygody Geralta. Ale teraz będę miała w co grać, w szczególności wiecie, kiedy będzie już pogoda nieco ciekawa, kiedy mniej będę się tak naprawdę chodziła na spacery, snuła po mieście, to będę po prostu sobie pykała w grę. Bardzo mnie to cieszy i zobaczcie, pierwotna cena tej gry to 199 zł, a dzisiaj była promocja w Empiku i ja ją kupiłam za 119,99, więc jest to naprawdę fajna cena. A dajcie znać, jakie wy ostatnio graliście gry i jakie wam się sprawdzają. Dotarłam bezpiecznie do domu, więc wszystko jest w porządku, ale muszę przyznać, że moje przyzwyczajenie, że w Redzie jest bezpiecznie i że można chodzić po zmroku bez żadnego problemu, czasami trochę mnie zawodzi, bo zapomniałam, że Auchan leży w Rumi i tam nie do końca czuję się, wiecie, bezpiecznie, kiedy jest ciemno i późno. Co prawda to nie była późna godzina, ale mimo wszystko jednak było dość ponuro, więc będę musiała wybierać inną drogę, ale nieważne. Powiem wam szczerze, że nawet kiedyś rozmawiałam ze znajomą mojej babci, czyli wiecie, już kobietą dość sędziwą i ona sama powiedziała, że pomimo tego, że jest starszą panią, nie boi się po Redzie chodzić w nocy, bo jest tutaj bezpiecznie. Bardziej nie spotkacie nikogo na ulicy, niż mogłoby wam cokolwiek grozić. Ale to tylko i wyłącznie polega to na tym, że jest to Reda, tak, że jest to mała miejscowość, bo tylko 26 tysięcy mieszkańców. Do tego trzeba też wiedzieć gdzie, bo są dzielnice, gdzie nawet ja bym się w Redzie nie zapuściła, bo jest tak średnio przyjemnie, ale w, nie wiem, 80% miasta jest naprawdę fajnie. Mamy dobre oświetlenie, mamy fajne chodniki, wiecie, nie ma jakichś takich Ponurych bram, zakątków i tak dalej. I kiedyś nawet mi ktoś napisał komentarz, czy nie nagrałabym jakiegoś materiału, jak zachować bezpieczeństwo, jak się poruszać właśnie w godzinach nocnych jako osoba niepełnosprawna i tak dalej. Ale wiecie co, ja nie widzę sensu do tworzenia takiego materiału, bo po pierwsze ja mieszkam w małym mieście, tak jak wspomniałam, i ja nie mam tego doświadczenia. Wiem, że po, nie wiem, Gdańsku czy po Warszawie nie chodziłabym tak sama, wiecie, beztrosko w środku nocy i w ogóle z torebką powieszoną na wózku, wiecie, tak na luzie, bo wiem, że pewnie w Warszawie również są dzielnice, gdzie jest spokojnie, ale są dzielnice, gdzie jest strach pójść. Więc myślę, że nie jestem tutaj odpowiednią osobą, bo tak jak mówię, w mojej miejscowości chodzi się na lajcie i nie ma to znaczy większego znaczenia. A jak idę gdzieś, wiecie, na jakąś imprezę czy gdziekolwiek, to po pierwsze nigdy nie idę sama, po drugie zazwyczaj idę na wózku ręcznym i wtedy i tak zawsze ktoś ze mną jest, więc jest dużo bezpieczniej. I nawet mam taką zasadę, że jeżeli gdzieś tam idziemy nawet na jakąś imprezę, czy gdzieś po prostu późnym wieczorem, to albo wracam właśnie środkami komunikacji miejskiej, albo, nie wiem, Uberem, albo właśnie staramy się, żeby iść większą grupą, bądź też żeby był jakiś chłopak, który zawsze odprowadzi, bo jest to po prostu dużo bezpieczniejsze. Ale pamiętajcie, uważajcie na siebie i nie popełniajcie moich błędów, bo to, że ja sobie tutaj beztrosko chodzę, to nie znaczy, że wy też tak możecie po zmroku beztrosko chodzić, w szczególności kiedy jesteście, nie wiem, na przykład młodymi dziewczynami i chodzicie po nieciekawych zaułkach, więc uważajcie na siebie, mówię to naprawdę szczerze. A nie miałam wam pokazać paznokcie, o, widać dobrze kolor. Chciałam zrobić sobie takie brązowe paznokcie, a wyszła taka kawa z mlekiem. O, zobaczcie. Ale bardzo mi się ten kolor podoba, jest strasznie nudziakowy. Powiem szczerze, że nie mogę się przyzwyczaić do takich nude paznokci. Myślę, że raczej nie będę szła w taką kolorystykę, bo jednak wolę takie ostrzejsze manikiry. Niestety dzisiaj nie jest dzień, kiedy będę siedzieć do późna. Oczywiście mogłabym Wam tutaj ściemniać, że będę siedzieć do pierwszej, albo że już jest pierwsza, druga w nocy i przecież nikt by mi nie udowodnił tego, że kładę się wcześniej. Ale jak wiecie, ja zawsze Wam mówię w moich filmach prawdę, a jeżeli po prostu nie mogę czegoś powiedzieć, to to omijam. I dzisiaj jest taki dzień, kiedy kładę się spać bardzo szybko. W tej chwili jest około godziny 22, a ja przyszłam się z Wami pożegnać i za chwilkę idę spać. Czuję się wykończona. I wcale nie dlatego, że miałam jakiś ciężki dzień, bo po prostu miałam przyjemny dzień, ale dlatego, że ostatnio cierpiałam na bezsenność i widzę, że mój organizm potrzebuje się zregenerować. Chyba musi nadrobić braki snu i nagle, kiedy oglądałam serial na Netflixie, poczułam się tak bardzo senna, że prawie zasnęłam na siedząco. Więc stwierdziłam, że nie ma sensu siedzieć na siłę. Już wolę jutro wstać około godziny 8, 9, wiecie, i sobie zrobić resztę rzeczy, które były do zrobienia, chociażby <laughs> zmontować ten vlog, niż po prostu siedzieć przez siłę i się wykończyć. Bardzo się cieszę, że wreszcie od 2 czy 3 dni czuję senność i moja bezsenność odeszła w niepamięć.
Senność i bezsenność w jednym zdaniu, prawie po przecinku. To brzmi źle, ale nieważne, bo kiedy siedzicie całą noc, to nie jest zbyt przyjemne, więc cieszę się, że wracam na właściwe tory. Dzisiaj był taki vlog luźny, jak widzieliście. Ogólnie zorientowałam się dopiero teraz, że bardzo <laughs> mało widzieliście Bertę, a to głównie dlatego, że albo nie nagrywała, albo po prostu siedziałyśmy, gadałyśmy, chodziłyśmy. Ale właśnie na tym polegają te spotkania, że my głównie się spotkamy, żeby pogadać, a nie żeby nagrywać. Jeżeli już umawiamy się na nagrywki, no to nagrywamy konkretny film. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to zapraszam Was na Patronite'a. Link macie w opisie. Są tam bardzo interesujące progi oraz nagrody dla patronów, więc jeżeli chcecie dołączyć do tego szacownego grona, to będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli chcecie pomóc w rozwoju kanału, to możecie również skomentować, zalajkować oraz udostępnić ten film. W kolejnym widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!